Visa Cash App RB zdecydowali, kto będzie jeździł w przyszłym sezonie. Zaczynamy. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam na W oku padoku przed Grand Prix Singapuru, które nie ukrywam, z jednej strony bardzo lubię, chociaż nie byłem fanem poprzedniego układu toru, wolę chyba ten. Tym bardziej, że będą 4 strefy DRS, ale oczywiście zaczynam od tego. Helmut Marko przyznał, że w tej przerwie jesiennej, bo teraz po Grand Prix Singapuru będzie solidna przerwa, dopiero później Grand Prix Stanów Zjednoczonych w Austin, że podczas tej przerwy podejmą decyzję na temat składu kierowców na przyszły sezon. Yuki Tsunoda już jest właściwie pewny. No ale, jak twierdzi Ralf Schumacher, wypalił. Bierzemy poprawkę na to, że to jest Ralf Schumacher, ale według jego wiadomości, i to powtarzają wszyscy łącznie z Autosportem, Skyem i no bo to też w sumie dla Sky'a powiedział. W przyszłym sezonie Visa Cash App RB będą jeździć Yuki Tsunoda i Liam Lawson. Mało tego, według jego informacji Singapur będzie ostatnim wyścigiem Daniela Ricciardo w barwach Visa Cash App RB, a już od Austin pojedzie u nich Liam Lawson. Ciekawe. Zobaczymy, na ile wiarygodne informacje ma Ralf Schumacher. Dajcie znać, co sądzicie na ten temat. Podoba wam się to, nie podoba, jesteście za, przeciwko, Daniel Ricciardo zasłużył na szansę do końca sezonu, czy nie, czy wolicie Liama Lawsona. Szczerze mówiąc, bardzo mi szkoda, że Liam Lawson nie może się wykazać. Wydaje mi się, że Daniel Ricciardo dostał dużo szans, nie pokazał niczego spektakularnego na tle Yukiego Tsunody. No chyba tutaj się zgodzimy. Wystarczy spojrzeć na jego osiągnięcia i chyba gdzieś tam się przelało już w Red Bullu. No chyba że podejmą jeszcze inną decyzję w sprawie, nie wiem, Yukiego Tsunody i przesuną Daniela zamiast, nie Yukiego Tsunody, tylko Sergio Pereza i przesuną Daniela zamiast Sergio Pereza. Ciągle tego nie wykluczam. Natomiast wydaje mi się gdzieś to mało wiarygodne, jeszcze patrząc na to, co działo się ostatnio z tymi wszystkimi młodymi kierowcami, Franco Colapinto, Oli Bearman i oczywiście Andrea Kimi Antonelli. Czekamy, czekamy, ale wygląda na to, że niedługo dowiemy się tak w 100%. No i jeszcze raz mówię, to są wiadomości Ralfa Schumachera, a jak Ralf coś chlapnie, to trochę tak jak Jacques Villeneuve chlapnie, trzeba tam dać trochę luzu. Dobra, Bild ostatnio z kolei przypomniał, jak to w 2013 roku Fernando Alonso podwoził na swoim Ferrari Marka Webbera, któremu padł samochód na ostatnim okrążeniu. No i tak podwoził, że dostał trzecie ostrzeżenie od sędziów, reprymendę, co kosztowało Webbera cofnięcie o 10 miejsc w kolejnym Grand Prix, chyba w Korei Południowej. W każdym razie Ferrari, dla którego to nie był jakiś spektakularny sezon, <laughs> postanowiło zażartować i wystawiło Webberowi rachunek za taryfę Ferrari 25 tysięcy euro łącznie z taryfą nocną, bo tak to sobie policzyli, plus napiwek 27,5 tysiąca euro czy dolarów, wszystko jedno, i taki rachunek wysłali Webberowi. Ot taki żarcik.
Śmieszne w tym jest to, że w składzie sędziowskim był wtedy Derek Warwick, którego podwoził z kolei w Grand Prix Japonii Gerhard Berger. Na usprawiedliwienie Warwicka dodam, że tam rzeczywiście Lewis Hamilton zza winkla wyjechał i tak w ostatniej chwili ominął tego Fernando Alonso. Także było odrobinę niebezpiecznie. Dobra, będzie mi jak zwykle bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie ten kanał. To jest naprawdę dla mnie ważne, żeby móc robić postępy, rozwijać się i docierać do coraz większej liczby odbiorców, więc jeśli to zrobicie, będzie mi miło. Jeśli napiszecie jakieś komentarze, do których będę się mógł odnieść, albo chcielibyście dać znać, co sądzicie na temat Tsunody, Ricciardo, Lawsona, Pereza, śmiało, walcie w komentarzach. W Singapurze będziemy mieli kilka nowych malowań i jedno malowanie, które miało być, ale ostatecznie go nie będzie. Mercedes przygotowuje specjalne malowanie z okazji 50-lecia funkcjonowania Petronasa. No i oczywiście dla Petronasa to jest wielka rzecz. Było kiedyś Grand Prix Malezji, teraz nie ma Grand Prix Malezji. Wyścig, który jest najbliżej Malezji, to oczywiście Singapur. Miałem kiedyś okazję przejechać sobie z Singapuru właśnie do Kuala Lumpur autokarem. To nie jest daleko, wręcz powiedziałbym, że to jest bardzo blisko. Fajne mają tam autokary, bo to jest taka biznes klasa, to znaczy fotele rozkładają się tak, że właściwie można leżeć. I jest jeden rząd i dwa rzędy, więc są w sumie trzy rzędy tylko foteli i one są naprawdę super wygodne. Można się zdrzemnąć, tylko tam przez granicę później trzeba przejść, ale poza tym, jeżeli kiedyś będziecie i chcielibyście sobie urządzić taką wycieczkę, to śmiało. Siedziba Petronasa jest w Petronas Towers. Tam jest centrum handlowe i taka kładka między tymi wieżami, taki szklana kładka, którą można sobie przejść. Chciałem się kiedyś dostać wyżej przy okazji podróży dookoła świata w 2000, Boże, którym to było roku? W 2008 czy dziewiątym, w 2009 roku. Nawet napisałem specjalną taką petycję do Petronasa, ale tam nie chcieli nas wpuścić na ostatnie piętro do biura prezesa. No pewnie Lewis Hamilton i George Russell będą mogli. W każdym razie Mercedesy będą jeździć w takim kolorze petronasowym. Mam takie wrażenie, że <laughs> mogą się trochę dublować i przypominać Astony Martiny, szczególnie z daleka, szczególnie jeśli światło będzie tam płatać figle. Zwróciliście uwagę na to, jak w pierwszym zakręcie w Azerbejdżanie, jak kamery są z drugiej strony, pod światło znikają kolory i nie wiadomo, <laughs> kto z kim się ściga tak naprawdę. No to właśnie światło potrafi płatać takie figle. Czyli będziemy mieli zielone Mercedesy, nie całe, ale powiedzmy połowa będzie zielona. No i Visa Cash App RB szykuje też specjalne malowanie, duża kampania przygotowana z jeansami Hugo Bossa i będą całe jeansowe, łącznie z takim zamkiem.
Bolidy Daniela Ricciardo i Yukiego Tsunody. Super fajne, bardzo mi się podobają. Nie wiem, co wy oczywiście sądzicie, ale mi się podobają. To jest pierwsza taka akcja, kampania marki odzieżowej od czasów Benettona, od lat 90., bo oczywiście różne tam się reklamy pojawiały, ale tak, żeby cały samochód był wzorowany na odzieży, no to chyba nie było. Może coś przypomnicie, może coś mi umknęło, ale wydaje mi się, że to od czasów Benettona, który był cały wiadomo jaki, no to od tych lat 90. nic takiego się nie zdarzyło, żeby w 100% poświęcić się kampanii jakiejś firmy modowej. Coś specjalnego przygotowuje również McLaren. W momencie nagrywania tego odcinka jeszcze nie wiem co, udostępnią takie materiały, więc jeśli przy okazji montowania będzie już wiadomo, no to widzicie już, co McLaren przygotował, a jeśli nie, no to wrzucę oczywiście na swoje media społecznościowe. Możecie śledzić na Instagramie, możecie śledzić na Xie. Coś specjalnego szykował również Red Bull, a mianowicie malowanie przygotowane przez fanów, ale z niego zrezygnowali. Zrezygnowali dlatego, że, przynajmniej tak twierdzi Red Bull, byłoby zbyt dużym obciążeniem dla samochodu, bo to kilogram więcej. A kilogram więcej na okrążeniu w Singapurze przekłada się na 0,03 sekundy, czyli niewiele, ale Red Bull walczy teraz o wszystko i zobaczcie, jak są zdeterminowani, że nawet te 0,03 sekundy mają dla nich znaczenie w obliczu tych wszystkich obietnic wystosowanych do fanów i sponsorów, no bo fani oczywiście czekali na to, projektowali ten samochód, a jednak z tego zrezygnowali. Ja mam do tego jeszcze jedną teorię, a mianowicie, i wspominałem o tym ostatnio, ale powiem jeszcze raz, Christian Horner powiedział, że no, mają problemy z limitem budżetowym, to znaczy limit budżetowy ogranicza ich rozwój. Oczywiście taka akcja wiąże się również z kosztami, nie wiem jak dużymi, ale Marcin Budkowski opowiadał, że kiedy dowodził Alpine, to taka zmiana malowania, jeszcze jeżeli są wyścigi blisko siebie, to nie była taka prosta sprawa. Oczywiście teraz wjechały nowe technologie, łącznie z wyklejaniem samochodów, ale szczerze mówiąc nie wiem, jak chcieli to zrobić w Red Bullu, czy to jest proste, czy nieproste i jak ewentualnie kosztowne. Natomiast dla Red Bulla to jest ewidentnie problem. Mam na myśli koszty, przyznał to Helmut Marko. Opóźni im się odrobinę rozwój samochodu. Nie wszystko to, co planowali, żeby przygotować na Singapur, się uda, przygotują na Austin, no ale będą mieli dużo więcej czasu, więc warto też o tym pamiętać. Te wszystkie kraksy wygenerowane przez Sergio Pereza mocno obciążyły budżet i to też jest zmora dla Red Bulla, który chce gonić, no ale nie może dowolnie sobie produkować i testować części, biorąc też pod uwagę ich ograniczenia w testach w tunelu aerodynamicznym i w symulatorze CFD. No dobra, to co tam mamy w takim razie dalej? A, no to jeszcze z takich rzeczy bieżących. Lego dostało licencję od Formuły 1 i zapowiedziało wzmożoną aktywność związaną z Formułą 1 w sezonie 2025. Między innymi mają się pojawić zestawy Lego Duplo i też dla dorosłych. Nie wiadomo jeszcze, co dokładnie planują, ale będzie tego zdecydowanie więcej, więc jeśli lubicie, to wyglądajcie, też pewnie będę dawał znać, co tam się dzieje. Teraz mniej przyjemna informacja, bo tata Sergio Pereza miał kłopoty z sercem, nie wiem, czy jakaś niewydolność serca, czy zawał, bo z tych przekazów brzmiało to, jakby to był zawał. Wszystko jest pod kontrolą, no ale na pewno to jest jakieś tam kolejne zmartwienie dla Sergio Pereza. Chciałem na sekundkę wrócić do Baku, bo do dwóch rzeczy jeszcze się odniosę. Po pierwsze Nico Hülkenberg był wściekły i <laughs> rzeczywiście miał strasznego pecha i teraz wracam do tego, o czym mówił George Russell, że wywieszenie takich flag to jest decyzja po tej kraksie Sainza z Perezem, to jest decyzja dyrektora wyścigowego. No coś tam nie zagrało, bo się najpierw pojawiły żółte flagi, po prostu, okej, tylko że po całym torze były porozrzucane te części, dym, przejeżdżał przez to dosyć szybko George Russell, nieco później Nico Hülkenberg starał się omijać te części, nie wiem, czy zebrał przez to więcej brudu, czy nie, walczył z Franco Colapinto, a za sobą miał Lewisa Hamiltona i Olego Bearmana i zaraz po tym, jak przejechał to miejsce, gdzie doszło do wypadku, pojawiły się na chwilę zielone flagi, został wyprzedzony przez Hamiltona i Bearmana, a potem się pojawiła wirtualna neutralizacja. Wściekał się Nico Hülkenberg, bo jego zdaniem inaczej to powinno zostać rozwiązane. Wiadomo było, że w takiej sytuacji będzie albo neutralizacja, albo wirtualny samochód bezpieczeństwa, albo samochód bezpieczeństwa, albo czerwona flaga. A tymczasem pojawiły się zielone flagi i zaraz potem. No i przespał ten moment i dał się zrobić. Pecha miał w kwalifikacjach Lando Norris, a tutaj Nico Hülkenberg. No i jeszcze jedna rzecz, wracając do tego manewru Oscara Piastriego na Charlesu Leclercu, przyznał Oscar Piastri, że zrobił coś wbrew zespołowi. I wbrew zespołowi, ale zadziałało to na jego korzyść, co przyznał i Oscar Piastri, i Charles Leclerc. To znaczy zespół polecał mu, po pierwsze przy zjeździe Charlesa Leclerca, który wcześniej zjechał na pit stop, bardzo dużo czasu Oscar Piastri nadrobił. Wynikało to, po pierwsze, to jest na podstawie analizy Joliona Palmera, bardzo fajnej zresztą. Po pierwsze, dużo agresywniej zjeżdżał w zjeździe do alei serwisowej Oscar Piastri niż Charles Leclerc i tam ewidentnie nadrobił sporo czasu. Po drugie, to wyjazdowe okrążenie Charlesa Leclerca było takie ostrożne. Oscar Piastri pojechał zdecydowanie szybciej i nagle tam z 5 czy 6 sekund zrobiła się sekunda, więc Oscar Piastri miał szansę zaatakować nie na pierwszym okrążeniu, tylko na drugim. Zespół polecał mu, żeby jechał za Charlesem Leclerciem I za jakiś czas i tak by go dopadł, bo Leclerc by zajechał opony, ale Oscar Piastri uznał, że wcześniej jechał długo za Leclerciem i ugotował swoje opony, więc lepiej go będzie od razu wyprzedzić. I tak zrobił. I pomogły mu w tym na pewno trochę mini DRS, czy nie pomógł? No mógł odrobinę pomóc, to sobie za chwilkę do tego przejdziemy. Tak czy inaczej, McLaren ma 20 punktów przewagi nad Red Bullem. Red Bull z kolei ma 31 punktów przewagi nad Ferrari. No i teraz w Singapurze w związku z tym szykuje się rozgrywka. McLaren liderem po raz pierwszy od 2007 roku. No tam tytuł im odebrali po tych wszystkich tam, wiecie, po tym całym zamieszaniu szpiegowskim. No to teraz Verstappen o McLarenie powiedział, że jeśli chcą zagrozić Red Bullowi, to muszą jechać do końca perfekcyjnie i ten ostatni wyścig to pokazał, że mimo, że Red Bull nie był w optymalnej formie, bo męczył się bardzo Max Verstappen, ale mniej męczył się Sergio Perez i był w walce o podium i o dobre miejsce i właśnie to miał na myśli Max Verstappen i rzeczywiście muszą maksymalizować wszystkie swoje szanse. Cały czas się zastanawiam i to jest też pytanie do was, kto na koniec sezonu będzie wyżej? Lando Norris czy Oscar Piastri? Nie wiem, nie umiem na to pytanie odpowiedzieć, bo w McLarenie zachowują się dziwnie. Traci swoje szanse Lando Norris, a Oscar Piastri jak dzik. No jedzie te ostatnie dwa manewry na Monzy i teraz perfekcyjne, zdecydowane, fair, bo zostawiał miejsce, nie zrobił tam, można powiedzieć, że to trochę była bomba do zakrętu numer 1, ale wszystko opanował, zostawił miejsce, tyle od ściany przejechał. Super fair, super zdecydowana walka i dużo lepsza obrona ze strony Oscara Piastriego niż Charlesa Leclerca. Odpuścił Leclerc ten atak Piastriego. Chyba nie wierzył i to go kosztowało być może zwycięstwo. Okej, no to jeszcze tylko przypomnę tak. Już mówiłem o tym, 4 strefy DRS będą w Singapurze. Więc to jest taki pierwszy przypadek oprócz Grand Prix Australii. Przymierzali się do tych 4 stref już w zeszłym roku, ale one zostały porzucone. Teraz będą, chyba że znowu zdecydują, żeby je porzucić. Przypominam, że w alei serwisowej ograniczenie do 60 km na godzinę, podobnie jak w Monako, Zandvoort, Australii i Singapur jest tym czwartym miejscem, gdzie ograniczenie jest do 60 km na godzinę. No i że to jest wykańczający wyścig dla kierowców, bo oczywiście no jest to jest ciężki. Jest ciężki. Poczekajcie, bo tutaj kończy mi się bateria do nagrywania. Wystarczy? Wystarczy. Fizycznie jest ciężki, jest bardzo wilgotno, to jest długi wyścig, do 2 godzin dochodzi. Zdarzało się, że przekraczał 2 godziny, więc po prostu jest wykańczający. Kierowcy tracą tam 2, nawet do 3 Kilogramów wypacają podczas takiego wyścigu, co też trzeba wziąć potem pod uwagę przy ważeniu samochodów, ale o tym wszyscy wiedzą. Przygotowują się w saunie, później chłodzą się w lodzie. No i warto też wspomnieć, że ponieważ jest to nocny wyścig, to funkcjonują według czasu europejskiego, czyli chodzą spać późno w nocy, wstają gdzieś tam o 12, 13 miejscowego czasu i tak to wszystko funkcjonuje. Też często mnie pytacie, na jaki wyścig warto się wybrać. Polecam wam bardzo Singapur, bo to jest ekstra sprawa. No i na koniec zostały nam te elastyczne skrzydła mini DRS, co uważam, że jest super ciekawą sprawą. I teraz wykryto, i to już jest od jakiegoś czasu, że jak jest tylne skrzydło, to końcówki tych tylnych skrzydeł, tam gdzie jest dużo docisku, to znaczy nie gdzie się otwiera DRS, tylko jadą bez otwartego DRS-u, ale przy dużych prędkościach, one się odrobinkę unoszą, stwarzając taką szparę. I była już przecież taka sprawa z Mercedesem, tylko to działało trochę inaczej. Ten dolny płat, nie ten górny, który się otwiera, tylko ten dolny, obniżał się delikatnie, tworząc większą szparę, więc wtedy, kiedy uzyskiwali wysokie prędkości, ale nie mogli używać DRS-u, ta szpara była większa, no i mniejsze opory w związku z tym, więc większe prędkości mogli rozwijać. Wtedy FIA wjechała z nowymi regulacjami, ustawili takie są, możecie zobaczyć, do dzisiaj są przyklejone takie kropki, żeby móc śledzić, czy ta szpara nie jest większa, tam 7 mm chyba, o tym mówią przepisy i jak się zachowują tylne skrzydła. Ale McLaren wymyślił coś sprytniejszego, czyli te skrzydła przechodzą wszystkie testy, jak sobie spojrzą na kropki, kropki są tam, gdzie mają być, uchylają się te skrzydła tyle, ile mogą. Na testach statycznych, bo tak one są przeprowadzane, czyli tam są obciążane i po prostu patrzą sędziowie, czy te skrzydła się uginają, czy nie, o tyle, ile mogą, czy też nie. Wszystko się zgadza, ale te końcówki tego górnego płata tak się delikatnie podnoszą. I teraz jest to niezgodne z duchem przepisów, ale jest genialnym rozwiązaniem, za które kocham Formułę 1, bo we wszystkich zespołach funkcjonują w szarej strefie i jeżeli przepisy czegoś nie zabraniają, to zezwalają. I zostało za mało czasu, za mało wyścigów moim zdaniem, żeby FIA się za to zabrała i coś z tym zrobiła. Tak mi się wydaje. A poza tym nie będą chcieli interweniować, żebyśmy mieli zaciętą walkę do końca sezonu. I tak się dzieje. FIA wprowadza czasami różne przepisy na przekór jakiemuś zespołowi, żeby zwiększyć atrakcyjność. Mam wrażenie, że w 2021 roku, już o tym mówiłem, tak było z lekką modyfikacją tylnej części podłogi, która akurat zaszkodziła Mercedesowi. No i okej, <laughs> mieliśmy super sezon. Tutaj będzie z tym trudno, żeby wprowadzić, tak mi się wydaje, jakieś przepisy, najpierw to sprawdzić, potem wprowadzić za mało wyścigów. Od przyszłego sezonu być może to się zdarzy. Ja kocham, jak inżynierowie potrafią wymyślić coś, na co nie wpadł nikt inny. Oczywiście mamy też do czynienia z elastycznością przednich skrzydeł. Jak są przednie skrzydła, zobaczycie sobie te kolejne płaty.
I też są testy obciążeniowe, statyczne. One mogą się ugiąć o określone wartości, natomiast z nimi dzieje się tak, że one się zaczęły tak rotować, czyli uginają się nie tylko tu, ale też tu. I z tym już są problemy. I o to się przyczepiało i Ferrari, i Red Bull, bo potrafiły to zrobić Mercedes i McLaren, a oni nie, chociaż już podobno doszlusowują i będą to w stanie zrobić. Natomiast to, co zrobił McLaren z tym tylnym skrzydłem, no genialne. No ja kocham wszystkie zespoły, jeśli są w stanie wymyślić coś takiego. Dodam do tego jeszcze jedną rzecz. Prawdopodobnie ten nowy tunel aerodynamiczny pomaga w tym McLarenowi i teraz czytałem takie analizy o tym, że te stare tunele aerodynamiczne nie pomagają w sytuacjach, kiedy działa ten efekt doziemienia, przyziemienia, czyli ten docisk generowany głównie z podłogi. Te nowe potrafią więcej odwzorować i lepiej skorelować dane z tunelu z rzeczywistymi na torze. W związku z tym ci, którzy nie to, że usprawniają te tunele, można usprawniać, ale najlepiej mieć najnowsze, no to mają przewagę i to można powiedzieć o McLarenie i można powiedzieć o Astonie Martinie, więc ja się nie zdziwię, jeśli od 2026 roku Aston Martin będzie wysoko. Uważam, że to jest jedna z ich przewag. No i to tyle w tej sprawie. Dodam jeszcze, że Aston Martin, skoro już o tym mówię, testowali opony na sezon 2026. Rozmiar się nie zmienia, będą niższe te opony o 5 mm, co oczywiście ma przełożenie na zachowanie tych opon. I że Felipe Drugovich jeździł na Circuit de Catalunya 670 km przejechał, więc to były takie solidne testy i to były pierwsze testy tych opon. Jak będzie w Singapurze? Nie mam zielonego pojęcia. <laughs> Mam wrażenie, że znowu zobaczymy przepiękną batalię. Na to właśnie liczę. To jest tor, na którym miewał ma problemy Red Bull i może mieć znowu problemy, bo tam jest nierówno i samochód będzie bardzo mocno podskakiwał. To jest tor, na którym powinno dobrze sobie poradzić Ferrari, McLaren, no i myślę, że to może być tor, na którym sobie dobrze poradzi Mercedes, chociaż oni mają ostatnio problemy z podłogą, której nie do końca rozumieją. Ale to jest tor, na którym akurat być może takich problemów nie będą mieli. Także szykuje się fenomenalna walka. Do tego mamy tych, którzy tam chcą wskoczyć do dziesiątki i walczyć o jakiekolwiek punkty. Williams przeskoczył Alpine. Cudownie. Czy trzeba czegoś więcej? Godziny normalne dzięki temu, że mamy wieczorny wyścig. Także trzymajcie się, miłego weekendu, bądźcie z nami via Play i bądźcie w oku padoku w poniedziałek po Grand Prix Singapuru. Dodam jeszcze, że w poniedziałek wybieram się na prezentację BMW do Monachium, więc znowu będę musiał nagrać w niedzielę. Więc odcinek będzie po prostu trochę szybciej. Mam nadzieję, że nikt nie będzie żałował. Jeżeli okaże się, że jest coś, co trzeba wyjaśnić, to wyjaśnimy sobie na spokojnie w czwartek. Trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia.